Siemanko, widzowie, teraz już wysyłam, już robię kolejny film. Akurat się zrespiłem na drzewie. Skopuję to drzewko. No. I teraz sobie poczekam chwilę, aż to mi się. Dobra. Pyk, mamy wszystko? Tak. No, całe drzewo całe. Dobrze, zbiorę jeszcze jedno, bo tu obok mam od razu stone'a. What? Widzieliście, jak się zbagowało? Dobra, mam. No się, albo nie, sobie zostawię. Jeszcze spróbuję mniej więcej zdobyć. A, bo w tej wersji są jeszcze piramidy. Ty, no ja zapomniałem, bo ja gram na tej najnowszej wersji. Dobra. Pyk. Patyki. Pyk. Pyk. Jedno patyku jednego sobie zrobię. Muszę rozkopać dirta i 4, 5, 7, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra. To zabuduję spokojnie. Nie będzie to. Dobra. Pyk. Muszę jeszcze jedne patyki zrobić, wiecie? Nie starczy, bo robię tak. Pyk oraz pyk. Może jeszcze samotyka walnę. Dobra. Teraz by się przydało znaleźć jakieś miejsce na domek. O kurwa. Kurde. Dobra. Dobra. Tu będzie... Chciałbym na oceanie mniej więcej. Ty, to ja mam jeszcze 6 tylko? Dobra, to się zbiera. O, nasiono, nasiono. Przyda się. Tutaj sobie zrobię moją pierwszą farmę. Tu może być przy wodzie, bo od razu... Dobra. Tu sobie zrobię domek. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa.
Dobra, będzie git. Dobra. Teraz muszę się podbudować, bo tu muszę zrobić dach, nie? Na biedno, bo jak na razie nie mam żadnych lepszych rzeczy. Kamienna siekierka. No to sobie wykopię, bo w sumie mam 6 kobla. Od razu mam ziemię. To jest bruk po polsku. To jest twarda ziemia, tylko że nie mam tego. No tylko. Ej, ty, mogę sobie zrobić tą twardą ziemię. Bo ja mam 5 ziemi teraz. Mogę sobie zrobić twardą ziemię i jej będę miał 8. To zbieram tak. 1, 2, 1, 2. Dobra. Teraz szybko. Pyk. Szukaj. Dobra. Pyk, pyk. Dobra. Kurczę, jakaś reklama. A w sumie może sobie wyłączę Wi-Fi, mi nie będą zawadzały. Już wyłączyłem Wi-Fi, wyłączyłem Wi-Fi. Teraz sobie czekamy. Dior jakiś Happy Holidays. Coś mi nie działa X ostatnio. O, dobra, działa. Pyk. O, teraz mi jakoś tak. Piasek. Pyk. Pyk. To jest twarda ziemia. Na niej też się da zasadzić. A ja chcę mieć tutaj wyjście. Pokazać wam, jakiego mam skina. Na szybkiego go robiłem. Dobra. Pozbieram sobie jeszcze ziemi. Dobra. Pyk. Pyk, zabrałem? Tak.
Zrobię tutaj taką pułapkę na różne potwory. Szczególnie na zombiaki. Szkielety, no wszystko. Tylko że jest problem z jednym mobem. Creeperem. Bo on skubany, że jakby... Poczekajcie, mój tata dzwoni. No to koniec odcinka. Pa!